Pomysł na dzisiejszy odcinek powstał podczas morsowania z Piotrkiem Pazurem na ostatnim wyjeździe z absolwentami. I w tym odcinku chcę pokazać Ci, że osoby, które lubią nowe rzeczy i wręcz z otwartymi ramionami witają nowe rzeczy w tych dzisiejszych niepewnych czasach, mają się łatwiej, a osoby, które próbują robić wszystko tak samo i każda zmiana ich wkurza, będą miały ciężej i może warto zastanowić się, co z tą zmianą zrobić. Cześć, nazywam się Filip Kowarski i w tym podcaście od kuchni pokażę Ci, jak prowadzę biznes i jak inwestuję. Mam to szczęście, że na swojej drodze spotykam niesamowitych przedsiębiorców prowadzących wielomilionowe biznesy. Mam też sporo przemyśleń i nie było miejsca, gdzie mógłbym się tym wszystkim podzielić. Więc jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak prowadzić swój biznes, to jest to podcast dla Ciebie. Oczywiście morsowanie w wakacje nie wygląda jak prawdziwe morsowanie. Woda miała 10 stopni na basenach, gdzie wszyscy siedzieli w gorącej wodzie, my siedzieliśmy w tych 10 stopniach. Ludzie dookoła nas przechodzili, zamoczyli paluszek i mówią: nie, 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 ale zimna woda, masakra. Dlatego my sobie siedząc w tej wodzie pomyślałem sobie o takiej rzeczy. Osoby, które lubią nowe rzeczy i za każdym razem kiedy pojawia się jakieś wyzwanie, to chcą go skosztować, mają po prostu w życiu łatwiej. Bo skoro ja już raz morsowałem, 10 razy morsowałem, 50 razy morsowałem, no to wejście dla mnie do takiej wody jest po prostu kolejnym elementem. I wiadomo, takie wejście po dłuższym czasie jest oczywiście bolesne i mówisz sobie, nie wiem, jak ja kiedyś wchodziłem do tej lodowatej wody, ale jak już znowu wejdziesz, to mówisz, a w sumie ta woda jest całkiem ciepła, byłem w gorszych. I teraz patrząc na to wszystko, większość przedsiębiorców, inwestorów miała w życiu jakieś wyzwania, problemy i jeżeli oni je akceptowali z otwartymi ramionami, no to przy każdym takim spotkaniu ich mięsień decyzyjności czy mięsień wytrwałości po prostu rósł. Przypominają mi się taka odezwa do osób, które mają dzieci, szczególnie te dzieci, które wiecznie muszą robić coś nowego. Takie dzieci, które obecnie są klasyfikowane jako ADHD. W zasadzie, patrząc na moje dzieciństwo, no to w tamtych czasach jeszcze tego ADHD w Polsce nie było, ale ja byłbym typowym dzieckiem ADHD. Ciągle w ruchu, ciągle musiałem coś robić, nie potrafiłem usiedzieć w ławce, jak miałem zrobić lekcję, totalna masakra, ale moja mama znalazła na mnie sposób, czyli za każdym razem jak coś robiłem, to po prostu przepytywała mnie ze słówek, z matematyki, z czytania, biegałem w kółko, ona dawała mi jakieś zagadki, czyli umiała do mnie w odpowiedni sposób podejść. Wiem, że jak ja miałbym takie szalone dziecko, które ma zbyt dużo energii, to już wiem, jak takim dzieckiem się zaopiekować. Czyli ono musi mieć cały czas coś nowego. I ja w dzieciństwie miałem takie poczucie, że nie przynależę. Bo pani jak pytała, czy kiedy pytała, co dokładnie chcemy w życiu robić, no to ja wczoraj chciałem być policjantem, dzisiaj chciałem być strażakiem, jutro bym chciał być kosmonautą. Nie miałem jednej stałej odpowiedzi i dziwiłem się, że inne dzieci mają generalnie jeden konkretny plan na swoje życie.
I patrząc na to, co się działo w moim życiu, taka szybka, szybka retrospektywa, przypomina mi się wszystko, co robiłem dodatkowo po lekcjach. Jakieś gimnazjum, liceum, pojawiła się wtedy zajawka na filmy Bartosza Walaszka, filmy z serii Bułgarski Pościg, Pod gradobiciem pytań, Sarnie żniwo czy Wściekłe pięści węża. Byliśmy tak podjarani, a akurat mój tata miał kamerę, że zaczęliśmy ze znajomymi nagrywać filmy średniometrażowe właśnie w tej formule. Powstały dwa tytuły, ja wiecznie byłem zajawiony od kręcenia przez występowanie ze znajomymi i jeszcze na końcu montaż. W międzyczasie byłem też gitarzystą w kapeli, graliśmy koncerty, nagraliśmy nawet płytę, więc sporo takich rzeczy, które robiłem w wolnym czasie, bo po prostu w domu nie potrafiłem usiedzieć. Na studiach czy wcześniej nawet myślałem o biznesie i często czytając różnego typu biografie ludzi wspominają, że oni już pracowali w wieku 13, 15, 17 lat i ktoś, kto nie czuje tej zajawy, mówi, nie no, wyzysk dzieci, rodzice, gdzie byli rodzice, że dziecko musiało pracować mając 13 lat, ale ono chciało pracować, bo ono szukało nowych doznań. I patrząc na to z tej perspektywy, kiedy ja otwierałem swój biznes, pierwszy biznes na studiach, cały czas szukałem czegoś nowego. Zacząłem od programowania, później jak programowanie już trochę mi się znudziło, to zacząłem budować firmę programistyczną, później to też mi się znudziło, pomyślałem o nieruchomościach, mieszkania na wynajem, podnajmy, flipy, to też mi się po pewnym czasie znudziło. W międzyczasie zacząłem klepać monitor, tworzyć narzędzie, czyli wróciłem znowu do programowania. Jak tylko stworzyłem monitor, to na nowo ta zajawka na kupowanie mieszkań totalnie urosła. W międzyczasie zacząłem tworzyć kanał na YouTubie. Okazało się, że ludzie chcieliby szkolenia, które ja tworzę. W sumie nie miałem żadnych szkoleń, miałem tylko monitor, zrobiłem szkolenia, to mi się spodobało. W szkoleniach też znalazłem różne inne elementy, typu wyjazdy z absolwentami, zjazdy absolwentów, szkolenia dodatkowe. I mówię, jest tyle nowych rzeczy, które możemy robić w dzisiejszych szalonych czasach, gdzie wszystko się zmienia. Mamy zmieniające się prawo, zmieniające się podatki, zmieniającą się sytuację na świecie, wiesz o czym mówię. No to okazało się, że jeżeli my za każdym razem, jeżeli pojawia się coś nowego, jesteśmy na to wkurzeni, chcielibyśmy, żeby było wszystko przewidywalne, to będziemy się męczyć. No bo zobacz, nie ma chyba miesiąca, gdzie nie byłoby jakiejś tragedii, jakiejś mocnej zmiany, zapowiedzi zmiany, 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 albo zmiany, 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 jak to z Polskim Ładem. Jeżeli miałbym się na takie coś wszystko wkurzać, no to generalnie tylko najlepiej to się zamknąć i płakać. Ale czy to jest rozwiązanie? No niekoniecznie. Jeżeli słuchasz tego podcastu, na pewno chcesz zrobić coś więcej. Bardzo fajna książka, jeżeli jeszcze nie miałeś okazji. Can't Hurt Me, David Goggins. Nie ma jeszcze chyba wersji polskiej, ale gorąco zachęcam do oryginału, szczególnie audiobooka, gdzie ten audiobook jest nagrany w ten sposób, że czyta go lektor, ale w każdej przerwie jest rozmowa z Davidem Gogginsem. I taki główny koncept z tej książki to jeżeli mamy już wrażenie, że osiągnęliśmy swój limit, to tak naprawdę jesteśmy na 40% swoich możliwości.
I za każdym razem, kiedy pojawia się taka wyzywająca sytuacja, coś niepewnego, coś nowego, gdzieś, gdzie musimy szybko zareagować, to robią nam się takie odciski tylko na umyśle, czyli jesteśmy coraz twardsi i nie mamy problemu z nadchodzącymi zmianami. Patrząc na to, to często osoby, które po prostu przeszły dalej w biznesie i dalej w tym biznesie są, dalej ochoczo działają, one po prostu przyjęły, że każda zmiana w naszym życiu jest po prostu czymś dobrym. Tutaj wracam do odcinka, gdzie mówiłem, że nasz mózg uwielbia pewne rzeczy automatyzować, jakby życie było bez wyzwań, bez problemów, bez nowych problemów do rozwiązania czy wyzwań, to okazałoby się, że nasze życie po prostu mija, nagle mamy 90 parę lat, patrzymy wstecz na swoje życie i w zasadzie nic się nie wydarzyło, bo życie było zautomatyzowane. A jednak życie jest po to, żeby doświadczać. Doświadczenia czasem są lepsze, czasem są gorsze, ale są jakieś. I tutaj zachęcam do tego, że za każdym razem jak pojawia się coś nowego, gdzie sobie myślisz, kurde, znowu coś zmieniają, albo znowu jakaś nowa sytuacja, z otwartymi ramionami, uśmiech na twarzy, bo właśnie budujesz swój mięsień decyzyjności. Cześć! Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to więcej materiałów znajdziesz na filipkowarski.pl i koniecznie obserwuj ten podcast. Do usłyszenia.